Cześć, witajcie! Ostatnimi czasy bardzo było ciężko kupić kartę graficzną w okolicach 3000 zł. Mieliśmy do wyboru albo starsze Radeon, albo starsze Nvidia, ale nie było nic z nowszych. Nic bardziej mylnego, przedstawiam Wam RTX 4070, czyli najnowsze dziecko od Nvidia, najświeższa premiera, którą to dzisiaj dla Was przetestuję. W sumie dobrze się złożyło, bo trafiła do mnie wersja od Gainwarda, czyli ta, nie oszukujmy się, jedna z tańszych. I tak sobie patrzyłem w internecie, to okazało się, że jest to najtańsza na dzień nagrywania tego materiału właśnie wersja RTX 4070. To stwierdziłem, genialnie. Sprawdzimy tak więc, co potrafi najtańszy RTX 4070, przede wszystkim czego warto oraz czym się charakteryzuje, dlaczego jest aż tak tani w porównaniu do swoich droższych konkurencji.
RTX 4070 jest to już czwarta w szeregu karta z serii RTX 4000, jaką zaprezentowała nam NVIDIA. Można by rzec, że będzie to hit sprzedaży, ale czy oby na pewno? NVIDIA wyposażyła RTX 4070 w rdzeń AD104, który to posiada 5888 rdzeni CUDA, 184 jednostki TMU, 64 ROP, 184 Tensor oraz 46 rdzeni RT trzeciej generacji. Producent umieścił na swoim produkcie 12 GB pamięci VRAM GDDR6X, niestety znowu na szynie danych 192 bity. Nie wróży to dobrej przyszłości, ale na razie nie będę zapeszał. Standardowo dla serii 4000 mamy do dyspozycji 3 DisplayPorty 1.4 oraz jedno HDMI 2.1.
No dobra, ale sam Gainward jest stosunkowo małą kartą. Jest to oczywiście konstrukcja dwuslotowa, jak widzicie na przebitkach, natomiast sama budowa radiatorów jest wykonana z plastiku. Backplate jest również z plastiku, co mnie troszeczkę tak zaskoczyło, że tak powiem, bo jestem przyzwyczajony, że te backplate'y gdzieś tam są metalowe. Nie wystaje nam oczywiście też chłodzenie poza obrys dwóch śledzi, więc to chłodzenie jest naprawdę niewielkie. Mamy jedną wtyczkę zasilającą 8 pin, mamy też podświetlenie na boku karty, natomiast jest ono niezbyt duże, no i tylko i wyłącznie monochromatyczne. Jeżeli chodzi o ogólne wrażenia obcowania właśnie z RTX 4070 od Gainwarda, no to nie oszukujmy się, od razu czujemy, że jest to tani produkt. No ale cóż, niekoniecznie zawsze tani oznacza słaby. Tak więc może przejdźmy teraz do testów w grach.
Testy zaczynamy od Black Ops Call of Duty Cold War. Rozdzielczość 4K 1440p oraz Full HD, bez RT, bez Ultra i odpowiednio mamy w 4K 76 klatek średnio, w 1440p 138 klatki średnio, a w Full HD 188 klatek średnio. Dorzucamy do tego RT na Ultra, no i tutaj mamy już spore spadki. 35 klatek w 4K, w 1440p mamy 73 klatki, a w 1080p mamy 116 klatek.
DLSS, nie ma problemu, zrównoważony tryb DLSS-a, no i mamy odpowiednio 88 klatek, 120 klatek oraz 131 klatek, gdzie Full HD już widać, że procesor nie dał rady do ogarnięcia tej karty graficznej. Lecimy dalej do Counter-Strike Global Offensive. No i tutaj myślę, że gra każdemu znana i lubiana, 195 klatek w 4K, 365 klatek w 1440p i 442 klatki w 1080p. Mówię oczywiście o klatkach średnich. Cyberpunk 2077. Tutaj ta gra nie zostawiła suchej nitki na naszej karcie. W 4K bez niczego 22 klatki. Gra totalnie niegrywalna. W 1440p 52 klatki, a w Full HD 89 klatek. Gdy dorzucimy RT, no to w 4K mamy istny pokaz slajdów. 14 klatek, masakra. Natomiast w 1440p ma 36 klatek, a w Full HD 63 klatki. No i nadal, szczerze powiedziawszy, bez DLSS-a raczej bym tutaj nie podchodził. Wykorzystywałem starszego DLSS-a, żeby pokazać Wam, jak ta gra by się zachowywała bez implementacji DLSS-a 3.0 i frame generatora, abyście mogli lepiej po prostu porównać do starszych kart graficznych. Odpowiednio w 4K mamy 35 klatek, w 1440p mamy 73 klatki, a w Full HD 83 klatki. Gdy użyjemy frame generatora, jesteśmy w niektórych przypadkach uzyskać nawet dwa razy większy klatkaż od tego, co teraz widzicie na swoich ekranach. Dying Light 2. No i tutaj ta gra jest całkiem dobrze zoptymalizowana. 42 klatki w 4K, 77 klatek w 1440p oraz 106 klatek w Full HD. Mówimy tutaj oczywiście o ustawieniach Ultra, DX12, czyli z śledzeniem promieni świetlnych, ale bez DLSS-a. Gdy do tego wszystkiego dorzucimy DLSS-a, to mamy bardzo fajne 73 klatki w 4K, 109 klatek w 1440p oraz 128 klatek w Full HD. Stare, poczciwe, ale nadal popularne GTA 5. 2160p, czyli 4K, 109 klatek. W 1440p mamy 181 klatek, a w Full HD mamy bottlenecka ze strony procesora, no i tutaj uzyskujemy też 184 klatki. Ustawienie oczywiście najwyższe możliwe. Overwatch 2. Myślę, że też popularna dla Was gra. W 4K mamy 216 klatek, w 1440p mamy 262 klatki, a w Full HD 315 klatek, więc naprawdę bardzo przyjemnie można sobie pograć, nawet na super szybkich monitorach. Przenosimy się na Dziki Zachód do Red Dead Redemption 2. Ustawienia Ultra, środowisko Vulkan bez DLSS-a, w 4K 79 klatek, w 1440p 114 klatek, a w Full HD 165 klatek.
Dorzucamy DLSS-a na tryb zrównoważony i wtedy osiągamy 96 klatek w 4K, 1440p mamy 135 klatek, a w Full HD 171 klatek. Next genowy Wiedźmin bez żadnych RT, bez DLSS-ów, po prostu ustawienia ultra. I tutaj mamy w 4K średnio 29 klatek, w 1440p mamy 69 klatek, a w Full HD 97 klatek, co tylko pokazuje, że ta gra jest na razie kiepsko zoptymalizowana. Dobra, dorzucimy RT, oczywiście na ultra. W 2160p mamy znowu pokaz slajdów, 17 klatek. W 1440p jest na granicy płynności 37 klatek. Full HD o 68 klatek, czyli gra tego typu jak najbardziej grywalna, bo mamy przebitą barierę tych 60 klatek. Ok, no to dorzucamy DLSS-a w tryb zrównoważony, no i w 4K myślę, że spokojnie też dacie radę grać, bo mamy 54 klatki. Delikatnie zejdziecie z paru ustawień i spokojnie przebijecie barierę 60. W 1440p 90 klatek, a w Full HD 150 klatek, czyli naprawdę przyjemnie. No dobra, a jeśli chodzi o potencjał OC tego RTX-a? No i tutaj jest lekko mówiąc kiepsko, bo limituje nas power limit ustalony przez producenta na 200 W i nic z tym nie zrobimy. OC, jakie wykonamy, nie wpłynie w żaden sensowny sposób na wyniki w grach, przez co ja bym sobie po prostu odpuścił, bo jedyne co zwiększycie to zużycie prądu i generowanie niepotrzebnego hałasu. Sama karta w spoczynku jest bezgłośna dzięki trybowi półpasywnemu, natomiast pod obciążeniem jej głośność była na bardzo zadowalającym poziomie i w moim przypadku IO było zdecydowanie głośniejsze niż sama karta.
Powiem Wam szczerze, że z RTX 4070 to jest niełatwe zadanie. Dlaczego? Mianowicie z tego tytułu, że jest to karta, która jest zdecydowanie nowszą konstrukcją niż RTX serii 3000, tak? Mamy tutaj ten DLSS 3.0, mamy tutaj parę innych fajnych bajerów, które w grach, tylko tych najnowszych, mogą się przydać. To, że tylko tych najnowszych, to jest na dzień nagrywania tej recenzji, natomiast w przyszłości pewnie coraz więcej gier będzie wspierało te nowe technologie, no bo wszystko w tym kierunku zmierza. Jasne, oczywiste. Natomiast jeżeli chodzi o czystą wydajność, to RTX 4070 wcale nie zaskakuje jakąś turbo wydajnością. Tak na dobrą sprawę ta karta pokazuje dopiero gdzieś tam, powiedzmy to większy pazur, gdy mamy do dyspozycji na przykład Frame Generator albo DLSS 3.0, no to wtedy tutaj to jest wow. Ale jeżeli mówimy o czystej wydajności, tylko i wyłącznie bez tych wspomagaczy, no to jest co najwyżej przeciętnie. Drugą dość sporną kwestią jest sama szyna danych. 192 bity to nie jest dużo. Nie oszukujmy się, tutaj Nvidia moim zdaniem przeoszczędziła i to bardzo mocno. O ile w tym przypadku, okej, nie jest to karta za jakieś duże pieniądze, nie jest to karta dedykowana dla bardziej majętnych graczy.
Ale testowałem też 4070 Ti i tamte 192 bity w przyszłości na pewno będą wąskim gardłem. Czy tutaj też? Jest taka szansa, natomiast mniejsze prawdopodobieństwo niż w przypadku mocniejszego brata 4070. Natomiast znowu odwołam się do konkurencji, bo na przykład starsza karta od czerwonych, kiedyś flagowa, teraz już no na pewno nie jest flagowym produktem, natomiast w bardzo dobrych pieniądzach można ją kupić. Myślę, że doskonale wiecie, że mówię o Radeonie RX 6950 XT, który to ma przede wszystkim jeszcze większą ilość pamięci VRAM, lepszą szynę danych i po prostu bez wspomagaczy dużo większą wydajność, a kosztuje w okolicach podobnie jak ten dzisiaj prezentowany RTX 4070. Nie będę tutaj sugerował, co wybrać, bo każdy z Was na pewno wybierze sobie dla siebie odpowiednią kartę, natomiast weźcie pod uwagę to, że ta karta, mimo że nowa, to czy jest takim super udanym kąskiem, o którym mówiłem na początku? Pozostawiam to do Waszej dyskusji. No i to, do czego zmierzaliśmy od samego początku, czyli czy warto wziąć najtańszego RTX 4070, w tym wypadku mówimy o wersji Gainward Ghost. Przynajmniej jest to najtańszy RTX na dzień nagrywania tej recenzji. I szczerze powiedziawszy, ja bym go raczej nie brał. Mam nadzieję, że PR-owcy z Gainwarda się na mnie nie obrażą, bo o ile ktoś naprawdę ceni sobie każdą, każdą złotóweczkę, to będzie to najlepszy wybór, bo jest po prostu najtańszy i nie znajdziecie lepszych. Nie mogę też zarzucić, że był jakoś przesadnie głośny, że coś się z nim działo. Natomiast jak wyciągnąłem tą kartę i zobaczyłem te tony plastiku, to mnie jako estety nie zachwyciło to po prostu. I szczerze powiedziawszy, za troszeczkę więcej, naprawdę nieduże, bo to często jest okolice kilku procent wartości tej karty, możecie kupić od konkurencji coś, co będzie troszeczkę lepiej wykonane, a często może nawet mieć zniesiony power limit. I taki protip, jeżeli szukacie kart graficznych typu RTX 4070, to tak jak w przypadku Gainwarda mamy tą wtyczkę 8-pinową, to praktycznie jest pewnym, że będzie ten limit TGP na poziomie 200 W. Natomiast jeżeli będzie wtyczka 16-pinowa, to jest duża szansa, że limit TGP zostanie zniesiony. No i wtedy, gdy mamy ten limit zniesiony, to rzeczywiście będziemy mogli poszaleć. Natomiast deszcz nie uważam, że warto dopłacać do tych najdroższych wersji, bo tam nie będziemy mieli jakiegoś przesadnego przyrostu na wydajności. Zapłacimy już nie tą 100 czy 200 zł więcej, tylko często na przykład 700 więcej, a to już nie jest gra warta świeczki i tą kasę po prostu można zdecydowanie lepiej przeznaczyć przy na przykład budowaniu Twojego wymarzonego kompa. Tak więc podsumowując ten materiał, myślę, że już wiecie, jaką wydajność reprezentuje RTX 4070. Wiecie też, czym się charakteryzuje najtańszy przedstawiciel rodziny RTX 4070, czyli Palit Ghost. Jest to dobra karta, choć pewnie nie najlepsza, dobrze wyceniona, choć też pewnie zdarzą się w przyszłości jeszcze większe promocje.
Czy ja bym tą kartę wybrał, stojąc przed wyborem karty graficznej do 3000 zł na dzień dzisiejszy? Myślę, że na to pytanie odpowiedź znacie dokładnie oglądając ten materiał. Natomiast podzielcie się swoją opinią na temat dzisiejszego bohatera odcinka w sekcji komentarzy poniżej. Również zachęcam Was do zostawienia łapy w górę oraz subskrypcji na tym kanale, co by nie ominęły Was kolejne filmy. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.